Ponieważ jest koniec listopada i pogoda jeszcze dopisuje, a ma się podobno wkrótce popsuć, pomyślałem, że jest to dobra okazja uruchomić mój silnik cieplny, którym nie miałem czasu za bardzo zająć się. Przygotowałem sobie tutaj już paliwo odpowiednie do jego uruchomienia, oczywiście paliwo ekologiczne, i spróbuję go uruchomić. Jak to zwykle bywa w mechanizmach tego typu, które nie posiadają systemu centralnego smarowania, należy punkty i powierzchnie współpracujące posmarować kilkoma kroplami oleju. Jeżeli uda mi się go dzisiaj uruchomić, to może powiem coś więcej na, na jego temat, ponieważ ostatnio ograniczyłem się tylko do pokazania pierwszego uruchomienia. Dobrze jest wykonać parę wstępnych ruchów, żeby sprawdzić współdziałanie mechanizmów, czy się coś nie zacina, żeby się olej rozprowadził. Jeżeli, jeżeli to jest w porządku, można przystąpić do uruchomienia. Cała rzecz zaczęła się od tego, że wpadł mi w rękę taki zbiorniczek, który wydawał mi się bardzo ciekawy kształtem. Wtedy wydawało mi się, że to jakaś unikalna rzecz. Potem jednak poszedłem na złom, to okazało się, że tam jest takich więcej leży. Niemniej jednak ja z-, zrobiłem właśnie na bazie niego, postanowiłem zrobić silnik cieplny. On ma taki czarny kolor, bo na skutek temperatury pokrył się tlenkiem. Ja to posmarowałem olejem i on po prostu jest taki oksydowany w tej chwili. Cały silnik składa się z głównego cylindra, którego połowa jest, mieści się w palenisku, w tym piecyku w środku. Teraz widać go. Natomiast druga połowa jest poza paleniskiem i jest wyposażona w radiator. Czyli jest to po prostu chłodnica. Cylinder ten stanowi oczywiście naczynie, szczelne naczynie zamknięte. Do niego podłączony jest mniejszy cylinder, w którym to cylindrze jest umieszczony Tłok roboczy. Ten tłok roboczy na wskutek zmiany ciśnień głównym, w cylindrze głównym wykonuje ruchy posuwisto-zwrotne, które następnie za pomocą systemu dźwigni i korbowodów są zamieniane na ruch obrotowy. Ten ruch obrotowy z kolei zamieniony jest powtórnie na ruch posuwisto-zwrotny, ponieważ w głównym cylindrze przemieszcza się wypornik, czyli taki luźny tłok, którego zadaniem jest przemieszczanie powietrza z, z części gorącej do zimnej i odwrotnie. Tutaj mamy kranik, który umożliwia nam w razie potrzeby możliwość sprawdzenia, powiedzmy, szczelności całego, całego układu. Odpuściłem sobie cały rytuał rozpalania, ponieważ trwa on trochę. Jednak jest to też pewna atrakcja, szczególnie jak ma się odpowiednie narzędzia ku temu. Takie na przykład jak pogrzebacz. Będę musiał dorobić tu jeszcze nakładki takie drewniane, mam nawet już materiał. Takie szczypce, które umożliwiają podkładanie do pieca, do piecyka bez niebezpieczeństwa poparzenia się. No i oczywiście szufelka do jakichś sypkich paliw oraz do wybierania popiołu na przykład. Aby ten silnik zaczął pracować, należy mu zapoczątkować jego pracę, czyli po prostu mu pomóc. Myślę, że jest to już odpowiedni moment, aby spróbować. Musiałem przerwać nagrywanie i dociążyć go trochę, bo jak się okazuje, silnik miał ochotę się przewrócić.
Spowodowane jest to tym, że koło zamachowe, które jest dość wysoko i jest ciężkie w stosunku do całej konstrukcji, prawdopodobnie źle wyważone. Zostało wyważone statycznie, a tutaj na obrotach dynamicznie po prostu inaczej to się zachowuje. Najlepiej będzie, jak go troszeczkę przytłumię, albo by należało go przytwierdzić do, do tego stołu, do jakiejś cięższej podstawy, albo po prostu nie dopuszczać do takich obrotów. Istnieje również możliwość zatrzymania tego silnika, odkręcając po prostu ten kurek. Łączymy wtedy go z atmosferą, rozszczelniamy cały układ. Obroty tego silnika, a co za tym idzie jego moc, zależą w głównej mierze od różnicy temperatur pomiędzy paleniskiem a radiatorem. Im większa jest ta różnica, tym po prostu większą moc możemy uzyskać. Silnik po prostu wypompowuje, silnik wypompowuje ciepło z paleniska i rozprasza je za pomocą tego radiatora. Jak widać, jak widać jest po prostu już gorący. Pojawił się pomysł, aby do tego kociołka dołączyć z drugiej strony drugi taki cylinder i po prostu silnik by wtedy miał no, dwukrotnie większą moc. Bardziej wykorzystywał, wykorzystywałby ciepło, ponieważ w tej chwili ten kociołek jest nieizolowany, on po prostu bardzo dużo ciepła wypromieniowuje i rozprasza. Następnie taki silnik można zamontować do roweru i wyruszyć na przykład w podróż dookoła świata. Trzeba oczywiście uwzględnić różne sytuacje. Na przykład, gdy będę przejeżdżał przez sawannę, może się zdarzyć, że będą goniły mnie lwy. Wtedy ja otwieram dopływ powietrza, silnik przyspiesza i wygłodniałe bestie zostają w tyle.
A tak na poważnie to silnik jest o tyle fajny, że czynnikiem roboczym w nim jest powietrze, czyli nie posiada niebezpiecznego kotła pod wysokim ciśnieniem. Można nim palić dowolnym paliwem, które daje ciepło. Może to być powiedzmy węgiel drzewny, być może nawet spalałby się bardziej stabilnie, ta praca byłaby bardziej wyrównana. Być może nawet może to być węgiel kamienny, nie próbowałem tego. Oprócz tego silnik jest cichy w swojej pracy, a właściwie powinien być cichy. Te wszystkie stuki, które tu słyszymy, wynikają z niedokładności wykonania.